Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w serii Pożegnanie z F U T P C. E, jeszcze niektórzy z was pisali, że tak, Kamyk, już masz P S cztery. Nie, jeszcze nie mam, reflinki nie są tak cudowne, jak wam się wydaje i to, że kliknięcie w reflink nie oznacza, że ja już dostaję miliard e, kasy, bo musicie się dobrze zarejestrować, musicie ściągnąć grę i tak dalej, żebym ja cokolwiek dostał, więc robicie to źle, you do it wrong. E, więc jeżeli chcecie to naprawić, macie link na dole e, w, do różnych gier, e, ale mm, o co chodzi w tej serii? Będziemy po prostu próbowali wygrać pierwszą ligę na P C, co jeszcze mi się nie udało, z tego względu, że zawsze gdzieś tam przerywałem futa. W sezonach oczywiście wygrałem ten pierwszy cudowny, znaczy ten bez porażki, wiecie, możecie sobie zobaczyć wideo, gdzie bez porażki wygrywam pierwszą ligę, bez porażki oczywiście od dziesiątej ligi. No ale tutaj będę wam pokazywał wszystko, bez końców, jakichś dodanych od sponsorów czy coś takiego. No i jak widzicie na ekranie zbudowałem, miałem naprawdę sporo zawodników z Argentyny, dlatego też zbudowałem taki skład i wokół niego będę budował resztę. To polecam też wam, jeżeli wy budujecie swój pierwszy skład w fucie, sprawdźcie, z jakiej ligi, z jakiej narodowości najwięcej macie graczy i wokół tego dodawajcie złotych zawodników. Pierwszy nasz przeciwnik ma skład pomieszany, ale ma całkiem niezły skład i już pokazuję to w czwartej minucie, gdzie wyprowadza akcję Palacio, podaje do Guardado, mój bramkarz wybiega, próbowałem się cofnąć, no ale zbyt idealnie to uderzył, żeby mój bramkarz brązowy to wybronił. No i mamy jeden do zera, czterdziesta piąta minuta, dwie minuty doliczonego czasu, Guerreri podaje do Rodrigueza, ten ma pustą bramkę przed sobą i strzela na jeden do jednego, bramka do szatni, bramka na wyrównanie. E, sprawdźmy statystyki w przerwie spotkania i w przerwie spotkania naprawdę miałem mnóstwo sytuacji, co widać po e, statystykach. Niestety wszystko albo w słupek, albo e, obok bramki minimalnie. No i mamy końcówkę tego spotkania, siedemdziesiąta siódma minuta, Alvarez ma piłkę, rozrobił mnie tutaj nieźle, podaje do Remiego, Remi ma piłkę, strzela po długim rogu i mamy dwa do jednego. To było trochę złe, z tego względu, że naprawdę przeważałem w tym spotkaniu, przeważałem przez całe spotkanie, a no nie mogłem za bardzo się przebić, jak tutaj widzicie, spore zamieszanie, nie wiem kto ma piłkę, piłka wpada do niego pod nogi, mój bramkarz pod pachą mu przenosi piłka i już w pierwszym spotkaniu mamy porażkę. No na pewno się tego spodziewaliście, tak jak ja. Przegrywamy pierwsze spotkanie trzy do jednego, ale dzięki temu spotkaniu mamy końce na pierwszego naszego gracza. Oczywiście na początku zbuduję skład wokół Argentyńczyków, graczy z Argentyny. No i pierwszy, brakuje nam lewego pomocnika. Musicie zobaczyć, jakiej pozycji wam brakuje, bo zawsze jest tak, że zrobicie jakąś formację, ale na przykład nie mam lewego pomocnika i grał tam S P O. Dlatego wrzuciłem go tam, zgranie od razu podskoczyło do osiemdziesięciu dwóch, także jak po jednym, jednym zagranym meczu osiemdziesiąt dwa zgranie, chyba mój rekord osobisty.
No i przechodzimy do drugiego spotkania, które miejmy nadzieję, że wygramy. Tutaj Chicharito z przodu, reszta naprawdę średnia. Tutaj próbuję coś z Irlandczykami pokręcić, trochę z Niemcami, ale ogólnie skład nie jest zbyt dobry. No i postaram się to wykorzystać i jak wiecie, jak znacie mnie z poprzednich serii Futa, zawsze gdy przegrywam jeden mecz Futa, następnym po prostu dominuję i próbuję rozwalić gościa najwięcej ile się da. No i już zaczynamy w minucie dziesiątej. Sanchez Mino, to jest ten gracz chyba, którego zakupiliśmy. Od razu strzela swoją pierwszą bram bramkę dla naszego klubu. Binacci podaje tutaj do Fytakla. Fytakl ma piłkę yy, i niestety zostaje sfaulowany, albo stety przeciwnik dostaje czerwoną kartkę. Binacci strzela i to jest najbardziej perfekcyjnie wykonany rzut karny, jaki strzeliłem. Możecie sobie cofnąć, ale naprawdę yy, ten karny był bardzo, bardzo precyzyjny. Idealnie go zmieściłem. Yy, mamy rzut rożny, dośrodkowanie. Tam jest Bianchi, który strzela swoją, strzela swoją drugą bramkę w tym spotkaniu. trzy do zera, a mamy dopiero początek spotkania, w sumie dwudziesta trzecia minuta. Kolejny strzał, piłka się odbija, ale dobiega do niej Wtakla i strzela bramkę. Nie wiem, powiedzcie mi, jak go się wymawia, chociaż wiem, że pewnie większość z was nawet nie ma pojęcia, ale i tak będziecie pisać, jak go się wymawia. My wygrywamy cztery do zera, tutaj dwóch moich graczy w środku, więc nie ma sensu próbować trikować cokolwiek. Ja chcę końcy na początku, dośrodkowanie, gol i mamy pięć do zera. Guerreri na prawej stronie schodzi do środka, strzela mocno, słupek, piłka się odbija od pleców bramkarza, ten jeszcze lobuje główką i wygrywamy w tym momencie sześć do jaja. trzydziesta piąta minuta, znowu ten Wtka podaje do Rodrigueza, Rodriguez bokiem ładnie obiega, strzela mocno, piłka odbija się od poprzeczki, ale dobijamy na spokoju, Binacci strzela swoją kolejną bramkę w tym spotkaniu. To jest druga połowa, w pierwszej nastrzelaliśmy się, było aż siedem bramek, podaje do Guerreriego, Guerreri podaje tutaj do Fytakla, Fytakl ma piłkę, dośrodkowanie, główka, gol. I kolejna bramka z główki, druga już w tym meczu, no ale strzeliłem ich osiem, więc dwie bez bramki z główki to nie jest jakoś tak super dużo. Znowu Wtakla, Wtacla, nie, nie wiem nawet jak go wymówić, strzela bramkę i wygrywamy w tym momencie dziewięć do zera. Gdy już miałem wynik dziewięć do zera, starałem się jak najbardziej, żeby strzelić dziesiątą bramkę, nieważne co zrobić, byleby strzelić. No i Rodriguez dostaje piłkę, strzela, gol dziesięć do zera, e, dwucyfrowy wynik jak najbardziej zasłużony. Ale to nie był koniec strzelania, bo w dziewięćdziesiątej minucie przeciwnik wyprowadził w końcu jakąś akcję. Tutaj podanie górą do Chicharito, Chicharito bardzo ładnie przyjął na klatę, lobnął mnie i mamy jeden do dziesięciu. O dziwo, to również nie był koniec strzelania w tym spotkaniu. E, mamy, wyprowadzamy akcję, no i tutaj trochę pobawiłem się z nim. E, jak widzicie, no nie był zbyt dobry ten przeciwnik, wiadomo, dziesiąta liga, początek. E, podanie górą do Binacciego, Binacci strzela lobem. Wygrywamy jedenaście do jednego e, i tak też to spotkanie się kończy. Mamy kolejne końce na kolejnego gracza i już za chwilę na ekranie przedstawię Wam, kogo kupimy tym razem. Jak widzicie, jeden strzał celny przeciwnika, no i jedyna brameczka, która wpadła. Brakuje nam dziewięciu punktów do awansu i kolejnym graczem, o którego walczyłem, jest Skoko. I tutaj od razu E, mówię wam, na początku nie kupujcie na kup teraz zawodników, chyba że kosztują oni trzysta pięćdziesiąt końców. Ten za czterysta został wygrany nam, przeze mnie na aukcji, bardzo dobre statystyki, ale wszystko o nim dowiecie się już w następnym odcinku, bo ten już się kończy. E, także zostawcie łapkę, jeżeli podoba wam się ta seria, będzie co drugi, co trzeci dzień, jakoś tak, także trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć.